Dzień dobry Państwu, Łukasz Kwiecień i główny ekonomista B P S T F I Krzysztof Wołowicz. Witamy w tygodniu w ekonomii, tym razem o Polsce. No właśnie, Dzień Dziecka, Polska, czy tutaj mamy jakieś dobre informacje? Wydaje się, że powiało optymizmem w ostatnich czasach, ale co, co z bieżącymi danami?
No wydaje mi się, że nie, do, nie tylko dobre, ale nawet bardzo dobre informacje. Ostatnie dane na temat wzrostu gospodarczego za pierwszy kwartał tego roku pokazują wzrost na poziomie czterech procent, także no to już jest powiedzmy bardzo, bardzo wysoki poziom, jeśli spojrzymy na całą Europę. Mieliśmy też wstępne dane, jeśli chodzi o inflację w Polsce. No i tutaj po kilku miesiącach wzrostu pierwszy miesiąc takiego lekkiego spadku jeden przecinek dziewięć procent, także widać, że wzrost gospodarczy w górę, inflacja w dół, bezrobocie też ostatnio mieliśmy opublikowane te dane, no rekordowe poziomy siedem przecinek siedem, rekordowo niskie, tak, czyli sytuacja na rynku pracy bardzo dobra, także można powiedzieć, że no ciężko znaleźć jakiś słaby punkt w tej chwili.
Rekordowo niskie, powiedzmy na szczęście. No właśnie, ale mamy odczyt majowy, majową ankietę takiego nastroju jakby oczekiwań w przemyśle, tak to nazwijmy, menedżerów przemysłu P M I w Polsce, który był słabszy od oczekiwań. Czy należy z tego wnioskować, że ten kwartał będzie słabszy od tego pierwszego, który był zaskakująco dobry?
To znaczy, zgadza się, rzeczywiście P M I był słabszy od oczekiwań, ale to, co warte podkreślenia, nadal jest powyżej granicy pięćdziesięciu punktów, która oddziela recesję od, od, od wzrostu, także nadal jesteśmy w tym obszarze, który wskazuje na wzrost gospodarczy. To po pierwsze, no a po drugie oczywiście drugi kwartał będzie rzeczywiście słabszy nieco niż pierwszy, ale to było już wcześniej no, do przewidzenia ze względu chociażby na to, że w drugim kwartale mamy jednak dwa dni robocze mniej niż w pierwszym. No, to z pozoru wydaje się niewiele, ale może to ważyć negatywnie na tempo wzrostu gospodarczego.
Czyli dobra informacja na Dzień Dziecka jest tak, taka, że w drugim kwartale idziemy może troszeczkę wolniej, ale dalej idziemy do przodu. Jeśli chodzi o polską gospodarkę i tego się trzymajmy. Miejmy nadzieję, że tak pozostanie do końca roku. Dziękuję Państwa i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.